Dzień dobry, witam Was serdecznie. Dzisiaj będziemy rozmawiali sobie na temat tekstu Gustawa Herlinga-Grudzińskiego, pochodzącego z jego książki Inny świat. Jest to rozdział albo opowiadanie pod tytułem Ręka w ogniu. To naprawdę znakomity tekst, który porusza dwa problemy. A więc po pierwsze, pierwszym problemem jest oczywiście systemowe, zaplanowane, doprowadzone do niemalże rangi sztuki przesłuchiwanie więźniów, w czasie których to przesłuchiwań torturuje się niewinnego człowieka, całkowicie dekonstruuje jego psychikę, rozluźnia mu się w głowie wszystkie klepki, szuka się nieistniejących szczelin, luk w zeznaniach, niszczy wnętrze wielogodzinnymi przesłuchaniami, brakiem snu, uniemożliwianiem załatwiania potrzeb fizjologicznych, no i oczywiście biciem wszelkiego rodzaju e, ciosami, e, które zadaje się we wszystkie możliwe części ciała. Wszystko dzieje się po to, aby dokonała się w więźniu tak zwana wielka przemiana, tak właśnie to nazywa Grudziński. Wielka przemiana, czyli aby więzień przyznał się do wszystkiego, co zostaje mu podsunięte przez śledczych i żeby z ulgą czekał na skazujący go wyrok. To zdumiewające, jak bardzo przypomina to intuicję Orwella, który w swojej powieści Rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty czwarty w podobny sposób opisywał sposoby i cele torturowania. To jedna rzecz. Druga rzecz. Więzień, który przejdzie już cały proces tortur, będzie z nadzieją myślał o obozie. O obozie jako miejscu pracy i obozie jako miejscu, w którym będzie można zaznać litości. Ale nie chodzi o litość dla samego siebie, dla mnie, więźnia, ale chodzi o to, żeby móc poczuć litość i móc tę litość okazywać innym. Jednak nawet litość znika, gdy więzień zaczyna gardzić innym, słabszym, głupszym, chorym, kalekim i wtedy dochodzi się do prawdziwego punktu docelowego tejże reedukacji. Więzień stanie się idealnym materiałem na kolejnego sędziego, który będzie pastwił się nad nowymi oskarżonymi. Więc to jest taka, bym powiedział, filozoficzna podbudowa ręki w ogniu. Filozoficzna, może nie do końca dobre słowo, ale w każdym razie tutaj mówimy o pewnej teorii, którą Grudziński opisuje. A teraz przejdziemy do praktyki.
Bohaterem Ręki w ogniu jest niejaki Michaił Kostylew, postać zarówno tragiczna, co szlachetna, jeden z najjaśniejszych bohaterów całej książki Grudzińskiego. Młody Kostylew wychowywany był w sumie bez ojca. Ojciec, zagorzały zwolennik rewolucji październikowej, zmarł, a pielęgnująca e, pamięć po nim żona, czyli matka Kostylewa, do, podtrzymywała w swoim synu miłość do rewolucji, jakby spełniając niezapisaną ostatnią wolę męża. Więź Michaiła Kostylewa z matką jest wyjątkowo silna i wielokrotnie ta więź będzie o sobie dawała znać. Jako komunista idealista młody Kostylew wierzy w wielką, konstruktywną rolę komunizmu. Wierzy do tego stopnia, że uczy się języka francuskiego, by móc łatwiej przemycać te idee rewolucyjne na Zachodzie, gdyż wierzy również, że będzie mógł pewnie gdzieś tam kiedyś na Zachód się wybrać. Jest pracowity, ambitny, działa w partii, studiuje. Na drugim roku studiów we Władywostoku, a studiuje w Akademii Morskiej, trafia do prywatnej wypożyczalni książek, gdzie udaje mu się zdobyć kilka powieści francuskich klasyków literatury, takiej literatury realistycznej. Zaczyna je czytać, chcąc poćwiczyć sobie język francuski. No taka, bym powiedział, bardzo, taki bardzo praktyczny cel. Po przeczytaniu tych kilku książek Kostylew mówi tak do Grudzińskiego, to już w Łagrze. Byłem chory na tęsknotę za czymś nieokreślonym. Odetchnąłem innym powietrzem, jak człowiek, który nie wiedząc o tym, dusił się przez całe życie. Już samo to stwierdzenie, samo to uczucie, które narodziło się w Kostylewie pod wpływem lektury książek pochodzących z Zachodu, mogło świadczyć o popełnieniu tak zwanej myślozbrodni, chociaż pamiętajmy, myślozbrodnia jest to termin, który pasuje nam głównie do powieści Orwella. Kostylew poczuł się oszukiwany. Zachód nie musiał być takim demonem, takim dnem piekła, jakim go malowała partia. Kostylew popełnił jednak straszliwy błąd. W czasie jednego z zebrań, dyskusji, w czasie jednej z dyskusji z kolegami zawołał: wyzwolić Zachód. Od czego? Od takiego życia, jakiego myśmy nigdy nie oglądali na oczy? No, to zdanie, te zdania musiały w pewnym momencie zwrócić na niego uwagę systemu. W międzyczasie właściciel tej wypożyczalni padł ofiarą wielkiej czystki i jako nadwołżański Niemiec został aresztowany. W czasie trwającego śledztwa i oczywiście przesłuchiwania i torturowania tego właściciela prywatnych zbiorów, prywatnego księgozbioru. W czasie tego przesłuchiwania padło między innymi nazwisko Kostylewa. To był początek końca tego bohatera. Długotrwałe przesłuchiwania, tortury, męczarnie przerwane chwilami, gdy oferowano mu przyznanie się do zarzutu szpiegostwa, sprawiły, że Kostylew no, zamienia się we wrak człowieka. Jednak uparcie odmawia przyznania się do winy. Metody śledztwa zmieniają się, sędzia śledczy też się zmienia, pojawia się inny, teoretycznie spokojniejszy, z którym Kostylew może sobie pogadać. Potem znowu pojawiają się męczarnie, które już, już popchnęłyby Kostylewa do przyznania się do jakiejś winy, ale oskarżenia szły dalej. Nie, mo- nie mogło być mowy o jakiejś takiej, wiecie, abstrakcyjnej winy zdrady systemu. Nie, tutaj zaczęto wymuszać na Kostylewie, e, aby przyznał się do tego, że w Akademii Morskiej istniała jakaś tajna organizacja, z którą kontaktował się właśnie nasz bohater. E, Finalnie sędzia śledczy proponuje, by podpisał się pod słowami, że chciał obalić za pomocą obcych mocarstw ustrój Związku Sowieckiego. I jako dowód przedstawiono zapis jego słów, które wcześniej wyrzucił się z siebie w czasie jednego, w czasie jednej z dyskusji ze swoimi kolegami, e, którzy również należeli do partii. Kostylew podpisał e, przyznanie się do winy. W tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku trafia z wyrokiem dziesięciu lat do łagru, gdzie cieszy się pewnymi przywilejami, które z kolei wykorzystuje do tego, żeby pomagać innym więźniom znajdującym się w daleko gorszej niż on sytuacji. Jednak zostaje zadenuncjowany, czyli już drugi raz zostaje zdradzony przez jednego z brygadzistów. Ten donos został złożony i Kostylew trafia do brygady leśnej, gdzie ociera się o śmierć z wycieńczenia. Jest w, w tym momencie w stanie zrobić absolutnie wszystko, by się najeść i zaczyna nienawidzić innych więźniów. Na tym właśnie etapie Kostylewa spotyka Grudziński. Odkrywa jego tajemnicę. Tajemnicą, tajemnicą Kostylewa było to, że co jakiś czas ten Michał Kostylew opalał sobie rękę w ogniu, by ta nigdy do końca nie mogła się zagoić. Grudziński rozumie ten desperacki akt i szybko nawiązuje z Kostylewem nić przyjaźni. Stanowią do pewnego momentu, przez miesiąc, tak, stanowią nierozłączną parę. Kostylewa trzyma przy życiu nie tylko ręka, tak <laughs> jak to dziwnie brzmi, nie? Kostylewa trzyma przy życiu ręka i to jeszcze chora, e, która zwalniała go z pracy, ale również e, podtrzymuje w nim tę iskrę życia, e, wizja czekającej go wizyty matki. No i jeszcze w międzyczasie gdzieś dorwał się do książek, które również na nowo uruchomiły w nim te wewnętrzne zasoby tego, tych, tych takich bardziej szlachetnych ludzkich pobudek.
Kostylew jednak był w bardzo paradoksalnej sytuacji. To jest taki paradoksalny status więźnia w łagrze. W sumie zdrowy więzień, który nie pracuje. No to nie mogło się, to nie mogło być niezauważone przez system. To musiało się skończyć tragedią tego, tego młodego człowieka. Kostylew miał trafić na Kołymę, a Kołyma to była, powiedział, była przestrzeń, z której się nie wracało. Wysyłano tam więźniów, którzy byli, dam taki, taką przeróbkę cytatu, byli najzupełniej gotowi na tamten świat i na Kołymę trafiali ci, którzy nie mogli już dobrze pracować. A wiemy, że każdy naczelnik obozu chciał pochwalić się jak najlepiej pracującym zestawem więźniów, a więc pozbywał się i wysyłał no, praktycznie na pewną śmierć tych, którzy już nie mogli spełniać się jako robotnicy. Grudziński chciał iść na Kołymę zamiast Kostylewa, ale naczelnik obozu nie zgodził się. Grudziński był zbyt dobrym więźniem, by się go pozbywać, stanowił zbyt cenny zasób biologiczny. Kostylew, doprowadzony do ostateczności informacją o tym, że nie zdąży spotkać się z matką przed wywiezieniem go z tego obozu, popełnia samobójstwo. W łaźni wylewa na siebie wiadro z wrzątkiem, umiera w cierpieniu. E, jakiś czas później przyjeżdża matka i wraca do domu z rzeczami syna. W tym momencie kończy się ten tekst i można sobie zadać pytanie, po co to wszystko? No więc tak, są takie dwie, są takie dwa potężne sensy, które są tutaj zachowane. Jeden sens to jest chyba taki nie do końca, o jaki chodziło Grudzińskiemu. Ktoś może rzec, że to wszystko wina czytania książek, że gdyby nie książki, to Kostylew pewnie byłby nieco bardziej rozmarzonym, ale jednak wzorcowym członkiem partii. To właśnie one zasiały i pozwoliły wyrosnąć w tym człowieku tęsknotę za lepszym światem, światem pewnie równie prawdziwym co totalitarne państwo, ale na pewno lepszym w bardzo wielu przestrzeniach. A więc te książki nie były sentymentalnymi lekturami Emmy Bovary, ale to były realistyczne opowieści o innym świecie. Może nie idealnym i nie bez wyjątku sprawiedliwym, ale, ale z pewnością nie będącym Sodomą i Gomorą, e, którą trzeba podbić i wyzwolić przez jedyną słuszną doktrynę. Ale ważniejsza chyba kwestia dotyczy kwestii wolności wyboru postawy. W odróżnieniu od mrocznych, nihilistycznych wizji Borowskiego, według którego w sytuacjach ekstremalnych tylko i wyłącznie potrafimy się zlagrować i myśleć o przetrwaniu, nawet kosztem innych, to Grudziński pokazuje osobę, która znalazła margines wolności. Wolności, za którą płaci się bólem, rozłożonym na raty męczeństwem, ale jest to jednak wolność, niewielkie pole decyzyjne. Nawet jeżeli mówimy o decyzji o samookaleczaniu się i sposobie odebrania sobie życia. Trzymajcie się, pozdrawiam, do zobaczenia, usłyszenia.